Nieopodal mojego domu jest Park Olszyna. No i tu właśnie postanowiłam się wybrać na spacer. No i miało być jakieś jeziorko, ale to jeziorko zaraz jest przy drodze. No i tak to wygląda. Właśnie taka sadzawka, bajorko bardziej niż jeziorko. Spotkałam tu rodzinę kaczek. Nawet nie jedną. Jest kilka rodzin kaczek. Również są gołębie. Pójdę trochę dalej, zobaczę, może jeszcze będzie tu jakieś inne jezioro, no tylko to by było. To takie malutkie. Idę dalej i wygląda na to, że to jest chyba tylko to. I do tego jeszcze taki jakiś kanałek dochodzi. Co ciekawe, tu jest taki mostek i w tym mostku jest specjalnie dziura dla kaczek, żeby miały ułatwione przepłynięcie, żeby mogły sobie płynąć tym wspaniałym kanałkiem. Tu jest koniec kanałku i wygląda na to, że tej wody ona tam gdzieś spod ziemi się chyba wydobywa. Bardzo tajemnicza sprawa, chociaż ta woda stoi, to jest raczej odnoga z tego zbiornika. No nie wiem, bardzo tajemnicza sprawa. Tu jest jeszcze taka kładka drewniana i również są tu jakieś wodne rowy z wodą. O, tak to może powiem, ale wygląda to naprawdę fajnie. Jestem oczarowana tym miejscem. Jeszcze też mamy jakiś taki zbiornik wodno-błotny. Piękne drzewa. Ptaki śpiewają pięknie. Super jest w Parku Olszyna. Może jeszcze ostatnie ujęcie na ten zbiornik. On się chyba łączy z tym zbiornikiem, który pokazywałam na początku, bo po środku jest kępa drzew, a ten zbiornik tak dookoła biegnie. Także pozdrawiam gorąco z Parku Olszyna.